Siemaneczko, w pierwszej części, w drugim DLC do BioShock Infinite, Pogrzeb na morzu, część druga. Zaczynamy, no nie ma co się tu rozczulać. Zobaczymy, czy będzie tak dobra jak część pierwsza. Zobaczymy. Jak najbardziej. To coś takiego było przed pierwszą częścią? A zobaczmy, z ciekawości, co tutaj nam się pokaże.
They told me, son, you were born to do great things. They were right.
Tak było, tak było.
I'm Atlas, and I aim to keep you alive. You think that's a child down there?
Wiem tyle, że tutaj już wcielamy się bezpośrednio w Elizabeth.
She's a little sister now. Somebody went and turned a sweet baby girl into a monster. It's Ryan! Goddamn Andrew Ryan! Head to medical!
Would you kindly get this?
Więc jestem ciekaw, co oni tam wymyślą.
Would you kindly find that? Would you kindly find that?
A i znowu chyba będziemy szukać jakiejś dziewczynki.
Would you kindly find get this? Would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch?
Did that airplane crash? Or was it hijacked?
There ain't no Atlas, kid. The name's Frank Fontaine.
I had you built! I sent you topside! I called you back, showed you what you was, what you was capable of! Even that life you thought you had, that was something I dreamed up.
You saved them. You gave them the one thing that was stolen from them. A chance.
Fajnie, że tu biorą pod uwagę dobre zakończenie. Dobra. Okej.
I'm so sorry.
No, you're not. But you're about to be.
No to było zakończenie pierwszego epizodu. To jest kontynuacja bezpośrednia, czy to znowu jakiś inny świat, inni ludzie? O, Paryż, no tak, zawsze chciała
Mademoiselle?
Yes?
Quel est votre nom?
do Paryża.
Elizabeth.
Pour vous, Elizabeth.
Oh, no. No, I couldn't. I can't accept.
Je vous en prie, j'insiste.
Oh, thank you.
Ciekaw jestem, czy to jest bezpośrednia kontynuacja, czy jakiś inna wersja Elizabeth. Mieliśmy wtedy długie, znaczy Elizabeth miała wtedy długie włosy, nie? Ciężko mi to stwierdzić. Dobra. Muzyka gra.
Bonjour, mademoiselle.
Tak jest. Bonjour. Okej, na razie oczywiście standardowo sielanka trwa.
Comment ça va, Elisabeth?
Wszyscy mnie tu znają?
Comment ça va, Elizabeth?
Widocznie jestem tutaj częstym gościem.
Bien le bonjour, mademoiselle. Bonjour, Elizabeth.
Bonjour.
Bonjour. Bonjour. Oczywiście wszystko pięknie tu wygląda.
Comment allez-vous?
Ça va bien?
Sielanka trwa w najlepszym. No może oprócz tych tekstur, tych warzyw.
Bonjour, mon petit trésor. Je vais te croquer.
Tak.
Bonjour.
Bonjour.
No, bonjour, bonjour. Nie mogę biegać. Jestem ciekaw, czy jest jakiś sens rozglądania się tu w każdy zakamarek. <laughs> Chyba niekoniecznie. Kotek, kicia. Dobra, nie, ogon się rusza. Myślałem, że tak wiecie, zastygnięty jest w bezruchu. Może na coś tam sobie poluje, no dobra.
Comment ça va, Elizabeth?
Ale wszystko w porządku. Dobra, chodźmy tam.
Comment allez-vous?
No, jest okej.
Bonjour, Elizabeth.
Witam.
Bonjour, Monsieur Surratt.
Bonjour, mademoiselle Elizabeth. Je manque d'inspiration aujourd'hui.
Bonne journée, mademoiselle.
No, tym razem nie pomogę, ale ogólnie obrazy spoko.
Bien le bonjour.
Dobry.
Bonjour, mon ami. Alors, tu as parlé à la jolie petite américaine? Oh, bonjour, mademoiselle.
Tak, bonjour. Witam, witam panów. Wszyscy tacy uprzejmi, nie?
Bonne journée. Comment ça va, Elizabeth?
Aż by się chciało tutaj emeryturę spędzić, nie? W takim miejscu.
Bonne journée.
Tak jest.
Bonjour.
Bonjour.
Okej.
Et si tu venais boire un verre avec nous?
Już miałem wrażenie, że to ta dwójka tych fizyków kwantowych tu siedzi.
Sois pas jalouse, ma petite. C'est pas interdit pour un homme de boire avec deux jolies filles.
Viens jouer avec nous, Elizabeth.
Pięknie.
I'm sorry, Cosette. Next time, I promise.
Oh, dommage.
Nawet klauna tutaj mają, nie? No okej. Można tu do środka wejść?
Je peux vous vendre tous les livres que vous voulez. Et pour pas cher en plus.
Do you have The Age of Innocence by Edith Wharton?
Désolé, ma petite, celui-là n'a pas encore été écrit.
<laughs> No tak. Cała Elizabeth. Musisz jeszcze poczekać, bo <laughs> jeszcze tego nie napisano.
Bonjour, mademoiselle.
Bien le bonjour, Elizabeth.
Bonjour. Il va falloir que tu me guides.
Tak.
Une baguette, mademoiselle?
Może później? O, jaki fajny piesek.
Bonjour, Elizabeth.
Bonjour.
Witaj.
Oh, écris-moi encore un poème, Christian.
Tout ce que tu veux, Roxane.
Uuu, czy tutaj jest...
Un désir.
Nie, myślałem, że tutaj jest... Te takie pudełeczka z tymi
Un instant
Et maintenant?
filmikami, co były, nie?
l'infini est en cours de Où tu veux.
Bardziej pokazem slajdów, prezentacją. Chcecie mi powiedzieć, że mogę tutaj na dół iść?
Roquefort, camembert, brie de Meaux, les meilleurs fromages au meilleur.
Nie, nie, dzięki. A tu... Aha, tu już nie przejdę. Sprytnie.
Bonjour, mademoiselle.
Dobra.
Le pain est frais, le ciel est bleu et vous êtes resplendissante.
Kiedy zacznie się coś dziać, bo się zaczynam trochę niepokoić.
Elle est tellement plus belle en
Że jest zbyt pięknie i zbyt słodko. Oho. Oho. Zaraz, żeby nie skończyło się jak w Shreku z ptaszkiem, nie? Jak Fiona zaczęła <laughs> śpiewać. Dobra.
L'oiseau ou la cage? L'oiseau ou la cage? Pourquoi pas les deux?
Okej. To nie jest ta cała Sally, którą wyciągnęliśmy wtedy? Mamy checkpoint?
Sally?
No oczywiście, że tak.
Sally!
Okej. O kurwa. To się skończyła sielanka. Czyli to może być kontynuacja poprzedniego DLC.
Sally, wait!
Come back. Come back.
Dobra. To już wiemy, dlaczego wcielamy się w Elizabeth, no bo w tym wymiarze Booker nie żyje po prostu.
Wait!
Chyba że to jest jeszcze jakiś inny wymiar. Już, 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 spokojnie.
Sally, stop! Sally, where are you going?
Chyba że to są jakieś jej omamy.
Sally, hold on!
Wiecie, jakaś... Bo ta dziewczynka już była trochę wtedy zmieniona, nie? A tutaj wygląda całkiem normalnie.
Stop, stop!
Oho.
Where did she go?
Dobra. Co to jest? Aha, no tak. No tak. O shit, to była ta temperatura. O.
Go away. It wasn't my fault. I didn't do anything! No, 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 no. It wasn't my fault. Leave me alone! Can't you just leave me alone? I'm sorry! I'm sorry. I never should have left. I never should have left you there.
Co jest grane?
Empty. Empty again.
Co?
What are the odds?
Kto to jest?
What's the holdup?
Just having a bit of a laugh, Atlas.
This ain't a sporting event. Put a bullet in her. No need to torture the poor girl. We're not animals, you know.
All right, all right, all right.
Atlas cholerny.
Let her go!
Quiet down, dear. In a minute, all your problems will be over.
Zaraz, a tam...
Elizabeth, tell him you can get him back.
Booker? Booker, what?
Say, I can get
I don't understand. How?
you back to Rapture.
What?
Just say it.
I can get you back to Rapture.
Put the gun down. Now.
What was that you said about Rapture?
Okej.
I could get you back to Rapture.
And how you plan on doing that, sister? You some kind of magician?
Suchong.
What?
Tell him Suchong.
Suchong.
And how do you know that slant-eyed wonder?
You're his lab assistant.
I'm his lab assistant.
If it escaped your notice, Andrew Ryan sunk us 5,000 fathoms below his shining city. How does Suchong propose to get us back?
That's between me and the slant.
That's between me and the slant. But if I do this, the girl goes with me.
Little sisters are worth their weight in gold. She's not up for negotiation.
Last time I checked, back in the city they were making little sisters by the dozen.
That's a right fairy tale you've dreamed up, sister. But if you're lying, we can just as well kill you tomorrow. Down here, we got nothing but time.
Hu, hu, hu.
In case I need to get hold of you. If you see Suchong, tell him Atlas says he hasn't forgotten.
Proszę, proszę. To tak Atlas z powrotem wróci do Rapture? Ha! A ten stary obok, no to był Booker, nie? A teraz siedzi w naszej głowie.
Elizabeth, come on, it's time to get moving.
Booker? What?
Over here, on the radio.
You're not Booker.
Well, of course I ain't.
What have I gotten myself into? I didn't orphan that girl. I didn't kidnap her.
But she made for some exceptional bait, didn't she?
Dobra.
Had to be done.
Did it?
I felt everything that every version of me felt. All of that knowledge. I lost a pinky, but that version of me, she lost everything. And Comstock, that final Comstock, he thought he could avoid his guilt by coming here.
You educated him proper.
But then why am I back here? Huh? I don't remember opening a tear to come back. And who are you? Huh?
I think you'll figure that out soon enough.
Kolejne tajemnice, wybornie. Wejdź z działu z zabawkami. Dobra. Stary Booker mocno śpi. No tak. Świder, tatuśka. Okej, czyli mamy bezpośrednią kontynuację tej całej masakry. Dobra, mogę coś tu więcej zrobić? Nie.
No dobra. A nie mogę sobie biegać szybciej jakoś tak? Zaraz zanim tam przejdziemy, czy tu coś nie zostało, co mógłbym sobie zebrać, czy tak niekoniecznie? Tak chyba niekoniecznie, no dobra. Wolałem się upewnić oczywiście. Dobra, kitramy się na górę jeszcze raz. No dziwne, że wtedy straciliśmy przytomność, nie? Z jakiego powodu?
I was in Paris. I was happy. And now I'm here dealing with this Atlas, this psychopath. What was I thinking?
That wasn't Paris any more than I'm Booker.
Now I have to find this Suchong, and I don't even know who that is.
Not yet, but you know he's the key, don't you?
To what?
You're asking me? Elizabeth, I ain't even here.
A dlaczego nie możemy po prostu wyrwy otworzyć i stąd spieprzyć? Czy to tak nie działa? Dziwne, no ale dobra. <laughs> I tak trzecia część będzie spięta z pierwszą, że to dzięki Elizabeth Atlas w postaci tego Irlandczyka wróci do miasta? Ciekawie się zapowiada, nie? Rozglądam się za czymkolwiek, ale nie ma tutaj kompletnie nic. Żeby zgarnąć. Dobra, musimy iść tam. Już ta poświata daje mi subtelny znak. A, tam zaczynaliśmy na górze. Niezły rozpierdol tutaj był.
What are you? Huh? And how did you know exactly what to tell Atlas?
Let me ask you a question. You feeling like yourself, Elizabeth?
I feel strange and smaller. I can't see the doors. What's behind the doors? I can't see the future. I can't even see any tears.
Oh my God.
Co jest?
Stay away from me. Booker. No. No, no, please, please don't. I died here. I was killed by that. Stay away from me!
Oh.
But then, how am I here? How can I be dead in this world and yet...
Aha.
My finger. What am I? Huh? I don't understand.
Dobra.
If we're going to end up at the same place, I don't see the harm in enjoying the ride.
Are you being cute?
I've come round to your way of thinking.
Have you?
Yes. I do believe one can change things, but after all the bother, one often wishes that one had not.
You're a fatalist.
A physicist?
A fatalist.
So was Newton, especially when it came to apples falling from trees. They always contrived to land with a splat. She left the child to rot.
Are you implying she's the apple?
I'm implying that she did not fall far from the tree.
And now she wants to go back.
I need to go back. To fix what I broke.
Back to where she has no right to be.
Back to where she doesn't belong.
Doesn't belong. Wait, what do you mean?
Do you want to tell her brother, or shall I?
Because I died.
There are rules.
Even for one such as you.
She'll forget.
All the doors.
And what's behind all the doors?
All closed to her now.
She'll be just like the rest of us.
Forgetting the past, the future.
The present. I'd wager she won't even remember this conversation. We've arrived.
Dobra. Wychodzimy po prostu.
You're trading omniscience and croissants for death and mildew.
I left Sally to rot. For what? So I could punish Comstock? He was trying to help her, to save her, and I... If I don't make that right...
We all have our crosses to bear.
But there is a thin line between a martyr and a fool.
Dobra, nie przestańcie się mądrkować. Okej. Czyli...
Lutece's warned me that if I came back here, I would collapse.
Collapse.
From a quantum superposition to just me.
Quantum what?
I've changed, Booker. No tears, no cosmic knowledge. Just a normal girl.
O.
With a normal pinky. If I can't open tears, I'm never leaving here, am I? I'm never going back to Paris. You're just what? You're just the fragments of my memory telling me what my future holds?
You decided to come here, Elizabeth. You knew what that meant. Only option as I see it is to trust yourself. Find Suchong.
No to już się wyjaśniło, dlaczego nie mamy supermocy. Okej, właśnie tego wyjaśnienia mi brakowało. Kurwa, pieprzony. <laughs> Ale chciała dokopać Comstockowi staremu, Bookerowi DeWitt, a sama też dostała. Teraz... Ale czyli jesteśmy z innego wymiaru, to wiedzieliśmy, co tutaj się wydarzyło? Może Elizabeth wie wszystko i wszędzie. Dobra, wychodzimy stąd. Tak, pewnie. Aha, jeszcze niżej zjeżdżamy. Super. Nie podoba mi się, że nie mam żadnej broni. No ale zobaczymy, jak to się potoczy dalej. No come on. Aż tak głęboko zjeżdżamy? No serio? Okej.
Did you give him my message? Did you give him my message?
Nie, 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 już. Już wystarczy. Coś tu jest do zgarnięcia? Nope. Nic tutaj nie ma, okej. Podłożach hałasujesz bardziej niż na innych. Woda i potłuczone szkło wydają dźwięki.
I think I'm gonna have to use this air grabber. It's gonna be messy. I don't know if...
Well, a blow to the back of his head will serve just as well. Be a hell of a lot quieter, too.
That's not what you would have done.
I'm not Booker. Just because your father did something one way doesn't mean you have to.
Tie.
Did you say?
To tylko pieprzony szczur. Tylko pieprzony
And I'm planning a big comeback. Just need a new agent, you know? You know anybody?
Child star. Child star? I'm just a star. Period.
Tak, tak, tak. Nie przejmujcie się. Okej.
In the sack. Word for word, that's what she said.
Kurwa mać, skradanka?
I'll show her what I've got spliced.
You'll want to get the drop on him, and quiet. He can't hear what's only in your head.
<laughs> Dzięki. Dzięki mi, że przypominasz mi, że aż tak fiksuję.
I can change, sugar. I can. Just give me a chance.
Well, he's not getting up anytime soon.
Dobra.
And what with his head all attached to his body.
From here on, it's only gonna get worse.
And how much worse is up to you.
O, shit. Wygląda paskudnie. Dobra. Czy to będzie miało wpływ,
Children are clay, Bradburn. It's up to us to see they become Russian.
w jaki sposób ja będę załatwiał przeciwników? Czy muszę za każdym razem ogłuszać ich?
Don't return
Czy można zrobić jakąś małą rzeźnię? Nie widzę, że tam już kolejny stoi tyłem.
young enough. You can mold them for life.
Nie wiem, jak bardzo mogę się tutaj pokręcić.
Henry, fetch that black label Lacus, the 12-year-old malt.
O, tutaj możemy sobie wejść.
Let's discuss this like men.
Okej. Coś tu... A!
Henry!
Kurwa, mnie wystraszył. Nie, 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 na razie nie chcę.
Conflict. Conflict. That's how we evolve.
W ten sposób, dobra.
Physically, mentally. If you're not prepared for metamorphosis, then there's the door.
Chyba musimy go załatwić, bo będzie mnie tutaj stresował. Dobranoc.
Now, let's get his lockpick.
Tak jest. Mamy wytrych. Ale to sobie otworzymy już w przyszłym odcinku. No jeszcze sprawdzimy, czy tutaj coś... Coś tutaj może być do ogarnięcia? Nope. O, przepraszam. Dobra, batonik zawsze na propsie. Dobra, nic. No zapowiada się ciekawie. Dużo, dużo pytań, mało odpowiedzi. Typowe jak na BioShocka przystało. Dobra, na dzisiaj to by było na tyle, także wpadajcie do opisu. Trzymajcie się i na razie.